Witam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania Bali, picia pysznej kawy, huśtania się na huśtawce Małpiego Gaju. No to jesteśmy po raz pierwszy testować kawy, różne rodzaje.
Suksema is thank you, huh?
Suksema.
And these animals, I don't know the name of these animals.
Próbuję najdroższą kawę na świecie, czyli tę, która się robi z
Do we or Bali or Indonesia have a lot of those animals, or are they
Yes, normally they live in the
pupu.
almost?
forest. Our animal in Australia,
Wow.
Yeah.
Australia.
Really bardzo, bardzo mocna.
Or weasel, the people say weasel.
Whistle, yeah.
Ciekawostka, dostaliśmy się tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że jechaliśmy skuterem na waterfall, czyli wodospad, a dosłownie pan nas zagadał: hej, co tam u was, skąd jesteście, gdzie jedziecie?
How did you came up with this work?
I nagle właśnie polecił, że pracuje na polu wyrabiania właśnie takiej kawy.
Here, how did you came up with the work here? Yeah, how did you came up to work here?
Jeśli chcemy, no to możemy spróbować. W stronie mamy kawy.
10 months.
Tutaj jest ta kawa robiona z pupu. Tutaj wszystkie są herbaty, a tutaj są czekolady, coś w tym stylu.
Yeah, I understand everything. No worries. You live here nearby and you want to work?
Przepyszne. Mamy do czynienia z czymś, co Kevin wypił, bo powiedzieli, że nie chcą mi powiedzieć teraz nazwy, że to jest dla mężczyzn najbardziej preferowane, więc można się spodziewać, co tutaj będzie wspierało.
Okay. Yeah, and how did you find this work? Internet?
Tutaj jest ginger coffee, czyli imbirowa kawa.
Okay.
Tutaj była wanilia, tutaj była kokosowa, tu jest prawdziwa balijska kawa.
Oh, okay. Mm-hmm.
Tutaj jest chyba mango kawa i dalej niestety nie pamiętam, ale tutaj mamy czekoladę dwie i tu też nie pamiętam, ale bardzo dziwny smak.
Ah, and this is your cousin or friend? Oh, yeah. You in Lombok, yeah? Lombok.
No i co? Pyszne, naprawdę pyszne.
Yeah.
Jeszcze w takich warunkach, z takimi cudownymi ludźmi.
Yeah.
Tutaj są właśnie smaki herbat, które przed chwilą testowaliśmy, więc znamy niektóre smaki, natomiast niektóre totalnie, totalnie zaskoczyły.
I lived in Poland for 2 years, but I'm original from.
Koniecznie przyjedźcie do tego miejsca, bo kawy tu są przepyszne. Ja na przykład teraz piję kawę awokado, która smakuje jak banan, albo kawa imbirowa. No, pyszne. Naprawdę polecam. Okay, so I have a beautiful dress. <laughs> She picked this dress for me and I am just waiting for my turn.
Jak ty chcesz to otworzyć? No, prawie, prawie.
Prześliczna wycieczka. Trochę się stresowałam, jak one na mnie wskakiwały. Jedna mnie lekko podgryzła, ale to dlatego, że one są bardzo zainteresowane naszyjnikami, kolczykami, pierścionkami. Znać. Troszeczkę przerażające, ale warte zobaczenia, doświadczenia. No i co? Lecimy dalej zwiedzać. No i dobra, małpki miały przepyszne jedzonko, to teraz my będziemy mieli jakieś jedzonko.
To jest niesamowite, że oni tutaj w sumie jeżdżą jak chcą, ale z takim większym prawem dla skuterów. Piękna sprawa. Bilety na wodospad kosztowały nas 60 tysięcy rupii za dwie osoby. No i plus parking chyba w tym jest. <laughs> Plus parking w tym chyba jest. No i co? Teraz musimy przejść 200 metrów prosto, żeby zdążyć może na ten piękny zachód słońca, chociaż nie wiem, czy się uda, więc nawet nie patrzymy na te piękne tutaj pamiątki. No ale dobra, lecimy. Dzień był przecudowny, więc serdecznie Was zapraszam do Ubud. To jest miasto, powiedziałabym na razie moje ulubione. Zastanawiam się, czy z Kevinem nie zarezerwujemy sobie tam noclegu, bo mi się bardzo podobało. To, jak przejeżdżaliśmy w ogóle skuterem po tym mieście, mnie bardzo, bardzo oczarowało, jak to wszystko wygląda, jak są ludzie też inni. Nie jest to też miejsce, wydaje mi się, tak turystyczne jak właśnie Canggu, z którego pewnie może trochę widzicie walizkę, właśnie się wyprowadzamy i zmieniamy na Kutę, ze względu na to, że jest też turystyczne miejsce, ale bardzo dobre do surfingu, które dla mnie to jest marzenie, żeby spróbować, więc no marzenia trzeba spełniać. Ale my jesteśmy tutaj na 2 miesiące, więc jeszcze ten czas jest do zagospodarowania, tym bardziej, że ta wycieczka jest bardzo spontaniczna, my tutaj po prostu rozmawiamy, co nam się podoba, co byśmy chcieli osiągnąć. Kwestia nawet 2 dni gdzieś, no, nie wytrąca z planu marzeń, bo my po prostu tutaj jesteśmy, spełniając swoje marzenia każdego dnia. Nic, tylko korzystać. Ja też bardzo się cieszę, że miałam okazję dotknąć małpek. Wiem, że to nie jest dla każdego, więc naprawdę uważajcie. Nie róbcie czegoś na siłę. To nie ma być na zasadzie fajnych zdjęć, fajnych filmików, a później złych wspomnień, tylko po prostu waszej własnej swobody i komfortu. No i oczywiście samych małpek.
Koszt takiego wyjazdu trzeba podzielić tak naprawdę na kilka czynników, zaczynając od skutera, który kosztował nas 150 tysięcy rupii, kosztu kawy, która kosztowała nas 220 tysięcy rupii, później huśtania się na tej instagramowej huśtawce, ale to nie jest tylko pod Instagram, znaczy ja staram się nie tylko na Instagram, fajnie oczywiście wyglądają te zdjęcia i jestem zadowolona niesamowicie, że spróbowałam, ale też to doświadczenie, że oni naprawdę mnie popychali bardzo mocno w jakiś dziczy, bo to nie była ta instagramowa lokalizacja, tylko troszeczkę inna ze względu na to, że poznaliśmy, tak jak Wam na początku filmiku pokazałam, i trochę tego pana nie było widać, ale to, że my go poznaliśmy na skuterze i on po prostu nam powiedział: hej, a jak chcecie, no to ja tutaj niedaleko pracuję, mogę Wam pokazać właśnie kawę najdroższą na świecie, która by the way sprawdziłam, że to nie jest najdroższa kawa na świecie, bo najdroższa kawa na świecie jest ogólnie ze słonia, ale ta też jest bardzo droga w Polsce i też nam wytłumaczył, że ten koszt tej kawy jest taki drogi ze względu na oczywistą rzecz, czyli na ten transport. Oni muszą jakby pokryć koszty transportu, bo za kilogram kawy ponoć trzeba wydać 500 tysięcy rupii. No to jest to naprawdę dość spory koszt. Więc fajnie widzieć to wszystko od wewnątrz, od środka. Ten pan później po degustacji, która też nas nie kosztowała nic, ale później zakupiliśmy kawę i później jeszcze tam Kevin właśnie wziął sobie spróbować tej kawy <laughs> zwierzęcych odchodów. Ja wzięłam tylko łyka. Dla mnie jest to za mocna kawa, ja nie lubię takiej kawy. Mi od razu pikawa już uderza, więc jeżeli wy jesteście smakoszami kaw, które naprawdę, naprawdę są mocne w tym znaczeniu, to może Wam by to smakowało. Dla mnie było to po prostu za mocne. Ja lubię taką nie kawę, jakby ktoś to nazwał, czyli dwie łyżeczki i dużo, dużo mleka, nie wody, więc nawet nie wiem, czy to można nazwać kawę, to jest bardziej smak kawy, smakopodobny napój. No ale wiecie, o co chodzi. I w tym miejscu właśnie nam pan powiedział, że słuchajcie, jak chcecie, no to ta huśtawka, którą też macie zamiar, bo tam z rozmowy wyszło, dzisiaj zobaczyć. Mam znajomego, który dosłownie od tego miejsca ma huśtawkę 2 km. No i ja jak tylko to usłyszałam, no to nie dość, że cudowny był to człowiek, to jeszcze 2 kilometry, no to skuterem to jest nic, więc czemu nie? Polecieliśmy tam. Koszt takiego huśtania się przez około 10 minut, wydaje mi się, naprawdę długo, długo się huśtałam. Z tą piękną suknią kosztował mnie 200 tysięcy, 250 tysięcy rupii, więc też uważam, że to 60 zł nie jest aż takie bolesne, jeżeli chodzi o fajne doświadczenie. Kolejnym przystankiem były małpy. Ja nigdy tego nie zapomnę, jak ta małpka jedna mnie naprawdę tak miziała. Trochę była zainteresowana moimi paznokciami, ale ona Leciutko mi podgryzła, naprawdę leciutko. Miejsce jest tutaj, więc no nawet nic nie widać, nie było żadnej krwi i ona była po prostu bardziej ciekawa, zainteresowana, a nie, że chciała mi zrobić krzywdę. To była dość młoda małpka. Pamiętajcie, nigdy, nigdy nie możecie odczuwać jakiegoś bezpieczeństwa ze zwierzęciem. To jest zwierzę, więc nigdy nie wejdziecie w jej umysł i nie pomyślicie, nie będziecie wiedzieli, co dokładnie ta małpka czy inne zwierzę myśli, więc proszę Was, uważajcie, nie dla każdego jest takie pozwalanie sobie wejścia małpki na siebie. Kevinowi na przykład to by nie pasowało, on wolał nagrywać <laughs> i fajnie, bo przynajmniej fajne zdjęcia i filmiki. Dla każdego, ale jeżeli tylko macie ochotę i macie możliwość, no to koniecznie Bali Ubud Monkey Forest, koniecznie. No i koszt takiego wstępu, bo nie wiem, czy to już wspomniałam, ale wolę się tutaj z wszystkim rozliczyć przed Wami. 160 tysięcy rupii plus parking jakieś 3000 rupii, więc naprawdę złotówka może to kosztowało, jeżeli chodzi o parking, więc super doświadczenie za, wydaje mi się, bardzo niskie pieniądze. Później poszliśmy oczywiście na jedzonko, bo byliśmy głodni i szybciutko, szybciutko, żeby dostać się jeszcze na wodospad. Wodospad przez to, że było już ciemno, może zaczynało być ciemno, bo tak jak Wam mówiłam, na Bali bardzo szybko zachodzi słońce, już około 18:30 jest ciemno. I na ten wodospad, przez to, że byliśmy dosłownie może 20 minut, 30, 40, całościowo pijąc tego kokosa na samym końcu, no to było to oczywiście warte zobaczenia, ale ja chyba bym wolała sobie spędzić tak, wiecie, na chillu, wziąć sobie ręczniczek i po prostu sobie na spokojnie być tam i jakby doceniać to, że się tam jest, a nie tak na szybko. Więc to tak dla Was informacyjnie, ja na Waszym miejscu bym zarezerwowała więcej czasu, no ale jesteśmy tutaj dłużej niż tylko 2 tygodnie, więc na pewno wrócimy na jakikolwiek inny wodospad, więc nic straconego, mam nadzieję. Piękne miejsce, koszt wstępu za jedną osobę to 30 tysięcy rupii i nie ma ograniczeń. Tam później możecie sobie po prostu pójść i tylko jeżeli się dobrze czujecie, no to możecie też wejść do wody. Ja z Kevinem, no tak jak mówiłam, się spieszyliśmy, więc nawet nie mieliśmy możliwości i takiej ochoty też po całym dniu zwiedzania wejścia teraz do wody i jakby zrobienia sobie zdjęcia tylko po to, żeby to zdjęcie mieć. No i polecam, naprawdę polecam te wszystkie miejsca, które mam nadzieję, że dobrze Wam opisałam, jeżeli chodzi o i dostanie się do tych właśnie miejsc lokalizacji i też do po prostu zarekomendowania, co zwiedzić na Bali, w Ubud. No niesamowite. Więc co, jeśli materiał Wam się podobał, no to wiecie co robić. Zasubskrybujcie oczywiście też mój kanał, by być na bieżąco. Następnego. Na razie.